Witam Państwa w czwartek dziewiątego kwietnia. Przed nami bardzo ciekawy dzień, głównie ze względu na długo oczekiwane spotkanie krajów OPEC. Być może nawet w gronie tych krajów będą inne kraje, które od wielu lat nie brały udziału w tych spotkaniach. Tutaj mam na myśli Kanadę, Norwegię i Brazylię. Wszystkie kraje jak na razie prawdopodobnie są zdeterminowane do tego, żeby cięć, ciąć znacznie w wydobycie ropy, ponieważ wiemy o tym, że ropa w ostatnich tygodniach nawet krótkoterminowo znalazła się poniżej dwudziestu dolarów za jedną baryłkę. Taka cena dla wielu krajów jak najbardziej nie jest sprzyjająca i w długim terminie to mogło się, mogłoby się przełożyć na bankructwo dużo, dużych firm. Natomiast jeżeli chodzi o oczekiwania rynkowe, coraz częściej mówi się o tym, że dzisiaj być może dojdzie do cięcia w produkcji w wysokości od dziesięciu do piętnastu milionów baryłek dziennie. Jak na razie w ostatnich dniach te informacje, które pojawiały się, tutaj mam na myśli plotki, są mieszane. Kilka dni temu, dwa dni temu mieliśmy negatywne informacje, wczoraj z kolei pojawiła się pozytywna informacja, dlatego też na ropie pojawił się wczoraj silniejszy ruch wzrostowy. No, moim zdaniem to spotkanie może być bardzo ciekawe. Też z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że jeżeli nawet dojdzie do tego porozumienia, to kraje, które wdrożą cięcia w wydobyciu ropy, będą potrzebowały około trzech miesięcy, żeby ograniczyć wydobycie ropy. Więc no, sam osobiście uważam, że dzisiaj prawdopodobnie na ropie może pojawić się bardzo duża zmienność i tutaj ostrzegam przed tym, że nawet jeżeli te kraje zdecydują się na znaczne cięcia w wydobyciu ropy, to nie jest powiedziane, że ropa zacznie się umacniać, ponieważ kilka lat temu, kiedy kraje OPEC zdecydowały się na długoterminowe cięcia w wydobyciu ropy, ropa wtedy zaczęła tracić na wartości. Też jeżeli chodzi o dzisiejsze porozumienie, zwróciłbym uwagę na to, na jaki okres będzie wprowadzane to porozumienie, ponieważ jeżeli to porozumienie będzie krótkoterminowe, to być może rynki tą informację odbiorą negatywnie. Więc dzisiaj jeszcze nie mamy dokładnej godziny, kiedy to spotkanie się rozpocznie, więc no przede wszystkim powinniśmy śledzić na bieżąco newsy, które będą spływały. Też istnieje takie ryzyko, że być może dzisiaj pojawią się jakieś jeszcze przed tym spotkaniem krajów OPEC oraz pozostałych krajów niespodziewane komentarze, więc dzisiaj naprawdę, jeżeli chodzi o ropę, jeżeli ktoś będzie chciał handlować, powinniśmy być bardzo ostrożni. Natomiast dzisiaj mamy kolejne dane ze Stanów Zjednoczonych, które będą dotyczy, dotyczyły wniosków dla bezrobotnych. Tutaj dla przypomnienia, przez ostatnie dwa tygodnie w Stanach Zjednoczonych przybyło aż dziesięć milionów nowych bezrobotnych, to jest około sześć Siły roboczej w Stanach Zjednoczonych, więc to są bardzo pokaźne liczby. Nigdy w historii Stanów Zjednoczonych od momentu, kiedy te dane zaczęły publikować, te dane nie były tak złe. Jeżeli chodzi o dzisiejsze oczekiwania rynkowe, rynek zakłada, że dzisiaj poznamy dane, gdzie przez ostatni tydzień w Stanach Zjednoczonych przybędzie kolejnych pięć milionów bezrobotnych. Tutaj, jeżeli chodzi o tendencję oczekiwań rynkowych, te oczekiwania przez ostatnie dwa tygodnie trochę się rozjeżdżały, ponieważ za każdym razem wychodziło o wiele więcej nowych bezrobotnych, więc te dane również dzisiaj mogą być ciekawe. Też bym zwrócił uwagę na zachowanie indeksów, ponieważ na przykład dwa tygodnie temu na gorsze dane ze Stanów Zjednoczonych indeksy zyskały na wartości. Tydzień temu reakcja była mieszana. W pierwszej reakcji pojawił się delikatny ruch spadkowy i dopiero później, w momencie, gdy indeksy wybiły minimalnie dzienne szczyty, później za-, zaczęła się większa korekta spadkowa, więc w pierwszej reakcji tak naprawdę ciężko jest przewidzieć, w, którą, w którym kierunku będą poruszały się indeksy, natomiast wydaje mi się, że potrzeba kilkunastu, kilkudziesięciu minut, żeby technicznie zobaczyć, co później będzie się konkretnie działo na indeksach. Dzisiaj również poznamy ceny producentów ze Stanów Zjednoczonych, godzina czternasta trzydzieści. Wcześniej godzina trzynasta trzydzieści poznamy minuty z ostatniego posiedzenia Europejskiego Banku Centralnego. No i też trzeba w szczególności dzisiaj zwrócić uwagę na godzinę szesnastą, gdzie będzie przemawiał szef Rezerwy Federalnej Jerome Powell, więc tutaj prawdopodobnie być może pojawią się nowe wskazówki dotyczące tego, co może, do czego może być zdolna Rezerwa Federalna. Specjalnie tutaj użyłem słowa zdolna, ponieważ wiemy o tym, że banki centralne w masowych ilościach decydują się na skup różnego rodzaju aktywów. Rezerwa Federalna na przykład już nie jest zaangażowana w skup aktywów tylko wewnątrz gospodarki Stanów Zjednoczonych, tylko wiemy, że od bodajże ponad tygodnia już Rezerwa Federalna jest zaangażowana w krótkoterminowe pożyczki również dla innych banków centralnych. Coraz częściej też się mówi o tym, że być może banki centralne, bank w szczególności Stanów Zjednoczonych będzie tak naprawdę monetyzował nie tylko całą gospodarkę Stanów Zjednoczonych, ale być może też inne gospodarki z całego świata. Też jeżeli chodzi o nasze podwórko, wczoraj poznaliśmy kolejny pakiet pomocowy dla przedsiębiorców, który ma być również prawdopodobnie finansowany po części z Narodowy, przez Narodowy Bank Polski. Natomiast to jest tak naprawdę no, takie perpetuum mobile, gdzie banki tworzą pieniądze z niczego, no i tak naprawdę albo ten dług kiedyś będzie umorzony, albo też my, podatnicy, będziemy musieli spłacać te zobowiązania.
Też ostrzegam przed tym, że mamy dzisiaj czwartek. Jutro w niektórych krajach, chociażby w Australii, w Szwajcarii, w Wielkiej Brytanii, w Kanadzie, instytucje w Nowej Zelandii, instytucje będą zamknięte, więc prawdopodobnie dzisiaj to jest taki ostatni dzień, gdzie prawdopodobnie będzie dość dobra zmienność, a jutro to jest ze względu na ograniczoną płynność. To oczywiście może się przełożyć na to, że mogą się pojawiać niespodziewane ruchy na rynkach. Więc tyle, jeżeli chodzi o część wstępną, fundamentalną. Natomiast jeżeli chodzi o indeks dolara, indeks dolara cały czas stabilizuje się powyżej wsparcia, które miałem wczoraj wyznaczone, okolice poziomu sto, więc im dłużej będzie się rynek utrzymywał powyżej tego poziomu, tym moim zdaniem może rosnąć prawdopodobieństwo do kontynuacji ruchu wzrostowego. Natomiast dzisiaj jest bardzo dużo zagrożeń w postaci ewentualnej niespodziewanej zmienności w kalendarzu makroekonomicznym, więc ja bym pozostawał dzisiaj bardzo ostrożny, więc strefa w okolicy stu punktów bądź wyżej, kluczowy opór pierwszy w okolicy sto sześćdziesiąt może być istotny. Jak na razie to miejsce, w którym obecnie się znajdujemy, ja bym traktował jako bardzo neutralne. Również jeżeli chodzi o euro-dolara, we wczorajszej reakcji na brak porozumienia w Eurogrupie dotyczącego porozumienia pakietu pomocowego dla krajów euro. Pierwsza reakcja była spadkowa, natomiast później rynki odbiły i przez znaczną część dnia cały czas konsolidowaliśmy się, więc podobnie jak na indeksie dolara, na eurodolarze moim zdaniem cały czas pozostajemy w neutralnym położeniu. Kluczowe moim zdaniem dzisiaj znowu będzie to, czy poziom w okolicy jeden zero osiem trzydzieści cztery będzie dalej broniony przez rynek. Jeżeli ten poziom będzie broniony, to być może zobaczymy silniejszy ruch wzrostowy, natomiast jeżeli ten poziom zostanie agresywnie przebity, to takim krótkoterminowym targetem dla euro-dolara może być kolejny poziom w okolicy jeden zero osiem zero dwa. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, na funcie brytyjskim wczoraj zaobserwowaliśmy zdecydowanie silniejszy ruch wzrostowy. Wczoraj na otwarciu sesji jedynie co zobaczyliśmy, to fałszywe wybicie wcześniejszych dziennych minimów. No i po takim fałszywym wybiciu pojawił się dość silny, agresywny ruch paraboliczny. Jak na razie wydaje mi się, że na funcie brytyjskim również jesteśmy cały czas w takim neutralnym położeniu. Ważnym wydaje mi się, że dzisiaj wsparcie może być wczorajszy, wcześniejszy lokalny szczyt, to jest poziom w okolicy jeden dwadzieścia trzy pięćdziesiąt. Natomiast głównie dzisiaj moim zdaniem powinniśmy zwracać uwagę na kondycję na amerykańskim dolarze. No i też jeżeli sobie porównamy zmienność na indeksie dolara do zmienności na parze G B P U S D, to widać wyraźnie, że jeżeli amerykański dolar zaczyna chociażby delikatnie tracić na wartości, to na parze G B P U S D pojawiają się silniejsze ruchy wzrostowe umacniające funta brytyjskiego. Jeżeli chodzi o U S D C A D, U S D C A D prawdopodobnie czeka na dalsze decyzje dotyczące dzisiaj ewentualnego porozumienia wśród krajów OPEC i nie tylko, więc jak na razie U S D C A D cały czas jest w okolicy ważnego wsparcia. Tym wsparciem jest okrągły poziom jeden cztery, więc warto zwracać uwagę, jak w okolicy tego poziomu będzie się zachowywał U S D C A D. No i dzisiaj, tak jak zawsze powtarzam, w konsolidacjach będę się skupiał na dolnym i górnym ograniczeniu tych konsolidacji, co przede wszystkim będzie się działo powyżej i poniżej tego poziomu. No i też oczywiście proszę nie zapominać o fundamentach. Jeżeli chodzi o indeks, do, jeżeli chodzi o indeks S and P pięćset, wczoraj zwracałem uwagę na kluczową strefę w okolicy dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt pięć. Ja zakładałem, że z tego poziomu być może pojawi się silniejszy ruch spadkowy, natomiast na indeksie dolara, na indeksie S and P pięćset zatrzymaliśmy się w okolicy pierwszego lokalnego wsparcia. No i często jest tak, że pomimo tego, że załóżmy jesteśmy po złej stronie rynku, jeżeli dobrze zarządzamy pozycjami, jeżeli szybko przestawiamy stop lossy, to, to może też nas uchronić przed ewentualnymi stratami. Ja na przykład wczoraj bardzo miałem wąskie stop lossy też na naszej grupie, o tym wczoraj mówiłem, dlatego też moja transakcja skończyła się wczoraj na break-even. No i też wspominałem o tym, że powyżej poziomu dwa tysiące siedemset pięć nie będę chciał już nic robić, ponieważ no, to moim zdaniem to groziło temu, że prawdopodobnie może pojawić się kolejny silny ruch paraboliczny. Więc jak na razie dzisiaj, jeżeli miałbym zwracać uwagę na zmienność na indeksach, zwracałbym uwagę na kluczowy poziom powyżej ostatnich lokalnych szczytów, to jest poziom dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt jeden. Jak powyżej tego poziomu będzie się zachowywał S and P pięćset. Natomiast cały czas trzeba pamiętać o tym, że jesteśmy cały czas w obrębie kluczowej strefy, z której wcześniej doszło do wybicia i pojawił się silniejszy ruch spadkowy. Również na niemieckim DAX-ie wczoraj przez znaczną część dnia cały czas się konsolidowaliśmy. Też doszło do wybicia wczorajszej konsolidacji. Jak na razie mam do czynienia z silniejszym ruchem wzrostowym. Kolejnym takim potencjalnym, moim zdaniem, oporem może być poziom powyżej dziesięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt cztery, czyli poziom dziesięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt siedem. Dolar jest cały czas w pułapce, poruszamy się w konsolidacji, więc tutaj moje podejście cały czas jest bardzo neutralne, więc rynki prawdopodobnie czekają na kolejne informacje fundamentalne. Jeżeli chodzi o rynek złota, tutaj również niewiele się dzieje, zmienność jest naprawdę bardzo ograniczona, więc ja bym pozostawał cały czas neutralny, jeżeli chodzi o rynek złota. No i na koniec, jeżeli sobie spojrzymy na ropę, Widać, że w ostatnich dniach ropa jest bardzo wrażliwa na wszelkiego rodzaju plotki dotyczące tego, czy dzisiaj zostanie osiągnięte porozumienie, czy nie, jaki będzie cień, poziom cięcia w wydobyciu ropy, więc dzisiaj na ropie wydaje mi się, że jeżeli pojawią się jakiekolwiek pierwsze informacje, no to ja spodziewam się tego, że pojawi się co najmniej kilkunastoprocentowa zmienność, natomiast przewidywanie tego, co dzisiaj może się wydarzyć, no to mógłbym to nawet porównać do rzutu kostką, więc ja bym naprawdę dzisiaj pozostawał neutralny. Jeżeli miałbym określić jakieś takie potencjalne poziomy, na które bym zwrócił uwagę, to przede wszystkim wszelkiego rodzaju wcześniejsze lokalne szczyty, co dokładnie będzie się działo w okolicy tych poziomów, ponieważ często jest tak, że jeżeli pierwsza reakcja będzie silna, agresywna i bardzo szybko ten ruch zostanie zgaszony, no to być może z okolicy takich poziomów mogą się pojawić potencjalne silniejsze korekty spadkowe. Natomiast jeżeli po wybiciu tych poziomów te poziomy załóżmy będą utrzymywane, no to być może wtedy zaobserwujemy kontynuację ruchu wzrostowego. Ja na koniec zachęcam do subskrypcji. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, zachęcam do komentowania, a ja życzę powodzenia i do usłyszenia do jutra.